Dzisiejsze szorty wreszcie nie będą robotą solową, bo choć to nie jest seria Pogodajmy, że zapraszam pewnych gości, to dziś szorty nagrywane będą w bardzo, bardzo zacnym towarzystwie. Poznajcie się Państwo. Inżynier Kwiatkowski, inżynier Wenda. Witamy w porcie gdyńskim. I zapraszam na nieco mniej ciekawą albo nieco mniej radosną niż mój nastrój w tej chwili rozmowę na temat powodzi. Zapraszam. Cześć, tu Radek Pogoda. Witajcie w pogodnych szortach, szortach nadawanych dzisiaj z gdyńskiego portu. Tam za nami prom, dookoła tereny portowe, a przy mnie właśnie siedzę sobie grzecznie na ławce między panem inżynierem Kwiatkowskim, panem inżynierem Wendą, ludźmi, którzy byli autorami sukcesu portu w Gdyni. Sukcesu, który był absolutnie no, kluczowy dlatego, żeby drugą Rzeczpospolitą postawić na nogach, aby drugiej Rzeczpospolitej dać tą siłę, której wymagała po stu dwudziestu trzech latach zaborów i tego, co działo się dookoła niej w Europie. I tak naprawdę to dzisiejsze nagranie jest tylko w tym pierwszym kawałku ciekawe i chociaż trochę e, sympatyczne, no bo towarzystwo tych dwóch sztywniaków, sztywniaków, bo z metalu wykonanych, a tak naprawdę przecież figurek ludzi, czy figur ludzi, którzy zrobili ogromnie dobrą robotę dla Polski, to nagranie musimy poświęcić sytuacji, która dla Polski niespecjalnie dobre ma implikacje. Mowa będzie bowiem o naszej sytuacji popowodziowej, a tak naprawdę o tym, co robi polski rząd w kwestii tego, aby odzyskać środki, aby zdobyć pieniądze na to, aby powodzianom móc pomagać. Jeśli pamiętacie Państwo całą akcję, całe moje materiały też związane właśnie z powodzią na południu Polski, to pamiętacie dokładnie końcowe etapy tej powodzi, która nawiedzała Wrocław. Mieliśmy wtedy oczywiście cały wielki, ohydny spektakl propagandowy ze spotkaniami całego sztabu kryzysowego prowadzonymi przez premiera Tuska, który miał coraz bardziej zarośniętą zarostem twarz, który miał coraz bardziej podwinięte rękawy, który coraz bardziej wyglądał jak mąż opatrzności, który po prostu po nocach spać nie może, który wręcz zupę sobie przywiózł. Nie wiem, czy pamiętacie tą akcję, aby tak bowiem śpieszył się strasznie do tych powodzian, że nic innego nie mogło zadziałać. To naprawdę była ohydna akcja propagandowa, która z prawdą miała tyle wspólnego, że naprawdę się wydarzyła. Natomiast w tamtym czasie ostatnim etapem, ostatnim tym klockiem w układance, którym de facto możemy nazwać jasno, była kampania propagandowa wokół powodzi, było zaproszenie do Wrocławia pani Ursuli von der Leyen. Ona przyleciała z Brukseli, zrobiła rundkę, taką prasową rundkę komunikacyjną po terenach zagrożonych powodzią, dotknęła nawet worka z piaskiem, tego worka, który w tym momencie służył do zabezpieczenia wałów. Zrobiła sobie kilka tysięcy zdjęć, trochę materiałów wideo, wsiadła w samolot i pyk, poleciała z powrotem do Brukseli wydawać nasze pieniądze wśród swoich znajomych. To, co się wydarzyło W czasie tej wizyty pani von der Leyen we Wrocławiu ma jedno kluczowe znaczenie, była nią mianowicie informacja o tym, że Unia Europejska, czy w tym wypadku bardziej Komisja Europejska, przeznaczy dla polskich powodzian pięć miliardów euro. Te pieniądze były obiecane jako super szybka pomoc, te pieniądze były obiecane jako właśnie coś, co mają, ma się wydarzyć tu, teraz, zaraz, natychmiast niemalże. Z tych pieniędzy miała być świadczona ta pomoc doraźna i pomoc długoterminowa, no bo przecież to ogromna kwota. I kłopot jest tylko taki, że od tamtej pory, od pory tamtej właśnie specyficznej i bardzo dla mnie bolesnej konferencji prasowej, albo tak naprawdę serii tych konferencji prasowych, niewiele się zmieniło. W jednym z ostatnich materiałów mówiłem wam o tym, co się przez dwa miesiące wydarzyło na terenach powodziowych, o tym, że pomoc żadna praktycznie nie dotarła, że owszem, ludzie fizyczni, czyli ludzie zwykli, obywatele dostali te dwa tysiące, a później osiem tysięcy złotych zapomogi, która pozwalałaby im ogarnąć te najpilniejsze potrzeby związane z usuwaniem skutków powodzi, ale mówiłem wam również o tym, że nie dotarły do tych ludzi żadne pieniądze związane z remontem czy odbudową domu, żadne pieniądze związane z pomocą dla firm, żadne pieniądze wreszcie związane z tym, co mogą, czy co powinny, czy co muszą wręcz przed zimą zrobić spółdzielnie mieszkaniowe, które traktowane są według tych chybionych, źle napisanych przepisów um, związanych z pomocą powodziową przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych. To, co będziemy mieli dzisiaj na tapecie, to jest właśnie kolejny akt tego parszywego spektaklu, kolejny akt tej parszywej opowieści. Mowa będzie bowiem o tych pieniądzach, które miały przyjść z Unii Europejskiej. I co się z nimi dzieje? Słuchajcie, te pieniądze, już nie chcę wchodzić w szczegóły, skąd one były, że to nie były żadne dodatkowe środki, tylko po prostu forma przeksięgowania czegoś, co Polska i tak miała dostać. Kłopot jednak jest w tym, że jak donosi Wojciech Balcerzak na portalu LinkedIn, bo to od niego tą informację wyczytałem, ostatnio nie ma specjalnie dużo czasu na to, żeby śledzić media, dostaję więc jak najwięcej informacji od ludzi, którzy dobrze mi życzą i się dzielą ciekawymi tematami. Wojtek mówi wprost, informuje nas o tym po przeczytaniu dokumentu, oficjalnego dokumentu, który otrzymaliśmy od jednego z posłów polskiego Sejmu, że o te pieniądze, o te pięć miliardów euro przeznaczonych dla polskich powodzian właśnie przez Komisję Europejską na dzień dzisiejszy nie dostaliśmy ani złotówki. Dobrze słyszeliście. Minęły dwa miesiące, a ani złotówka do Polski nie przypłynęła. Nie mówię już o tym, żeby ona poszła tam, gdzie jest potrzebna, czyli na przeciwległy koniec tego kraju, w okolice Kłodzka, w okolice Jeleniej Góry, Głuchołaz, Prudnika, Nysy, Lewina Kłodzkiego i tych wszystkich miejscowości aż po Bielsko-Białą, aż po Czechowice-Dziedzice, które zostały zniszczone, które zostały, delikatnie mówiąc, przeorane falą powodziową albo przede wszystkim przeorane niekompetencją i złą wolą urzędników Wód Polskich. To, co się wydarzyło z tymi środkami, jednak jest dużo bardziej skandaliczne niż sam fakt, że one do dzisiaj nie dotarły. Bo tym razem znowu nie jest winna Bruksela, tym razem znowu nie są winne jakieś zewnętrzne, wrogie Polsce siły, tym razem znowu winni są polscy urzędnicy. Jak donosi Wojtek, na dzień dzisiejszy kłopot jest taki, że pieniądze te nie dotarły do Polski, ponieważ Polska nie złożyła wniosku o wypłatę tych środków. Informacja na ten temat jest tak szokująca, że ja sprawdzałem osobiście, jakby to szczegółowo pismo, które otrzymał pan poseł Cieszyński, jeśli chodzi o odpowiedź ministra spraw wewnętrznych i administracji. I byłem w szoku, natomiast po przeczytaniu tego, po przeanalizowaniu tego pisma faktycznie wychodzi na to, że Polska nie wystąpiła z wnioskiem o wypłatę tych środków, bo Bruksela nie określiła do tej pory, ile faktycznie tych środków jest dostępnych, a efekt jest taki, że jedni biurokraci i drudzy biurokraci, zarówno ci w Warszawie, jak i ci w Brukseli, mają spokój, ich pensje przypływają na czas, ich domy nie są zalane, ich gospodarstwa, ich firmy nie zostały zniszczone, oni mają luz, a ludzie czekają na jakąkolwiek pomoc. Tak naprawdę pokazuje to wszystko nie tylko nieudolność w zarządzaniu, ale moim zdaniem pokazuje znacznie gorszy problem. Ten problem, o którym ja opowiadam od lat tak naprawdę, a nie tylko od września, kiedy zająłem się sprawą samej powodzi, bo opowiada o sytuacji, w której urzędnik na poziomie Polski i urzędnik na poziomie unijnym jest bytem absolutnie niezależnym, jest bytem, na który nie wpływa żadna siła, jest bytem, który nie odpowiada za żaden swój błąd albo, jak w tym wypadku, za żadne przeciągnięcie ponad miarę procedury, która ze względu na charakter wypłaty tych środków powinna być procedurą bardzo, bardzo pilną. Tak naprawdę powodzianie mogą w nieskończoność czekać na te pieniądze, bo tu kłopot jest taki, że jeden urzędnik z Brukseli nie może dogadać się z drugim urzędnikiem z Warszawy, a ten z Warszawy z braku informacji, z braku dogadania nie może wystąpić do tego z Brukseli, żeby wysłał jakąś kasę. Jak wejdziemy szczegółowo w to pismo, w tą informację, którą otrzymał od pana Wiesława Leśniakiewicza, podsekretarza stanu w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji, pan poseł Janusz Cieszyński, tak, ten sam poseł Cieszyński, co do którego mam swoje zastrzeżenia, jeśli chodzi o jego czasy w zupełnie innym ministerstwie, kiedy był przy korycie. Na, na podstawie pisma, które zostało wysłane dwunastego listopada przez panią Katarzynę Pełczyńską-Nałęcz, ministra funduszy i polityki regionalnej, który przekazał właśnie zapytanie, okazuje się, że jeśli chodzi o te środki z Unii Europejskiej, wybaczcie, czytam to wprost z pisma, żeby tutaj nie podpaść pod odpowiedzialność procesową za przekręcenie jakichś słów, czytam więc wam to w miarę szczegółowo. Jeśli chodzi o środki przeznaczone przez Unię Europejską na pomoc dla powodzian i w ramach odpowiedzi do tego pisma informuje i uprzejmie pan Wiesław Leśniakiewicz, podsekretarz stanu w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji, że wniosek o pozyskanie środków z Funduszu Spójności Unii Europejskiej jest obecnie, czyli to jest czas na dwudziestego września, czy tam, przepraszam, czas, stan na dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, wybaczcie, jest w tej chwili na etapie przygotowywania. Bo zgodnie z rozporządzeniem Rady pod num-, o numerze dwa tysiące dwanaście dwa tysiące dwa z jedenastego listopada dwa tysiące drugiego roku, które ustawiało ten cały Fundusz Solidarności Unii Europejskiej, Polska może w ciągu dwunastu tygodni po pierwszym wystąpieniu szkód w wyniku klęski żywiołowej przygotować i złożyć wniosek do Komisji Europejskiej. Dla pana urzędnika z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, dla warszawskiej biurokracji, dla warszawskich biurokratów Trzy miesiące na to, żeby przygotować pewien wniosek, żeby przygotować jakiekolwiek ruchy w tym temacie, to jest czas w zupełności wystarczający. Co więcej, z racji tego, jak wygląda właśnie komunikacja, to już ostatni akapit tego pisma, które wyświetlę Wam na ekranie, pragnę nadmienić, że na obecnym etapie nie można określić wysokości środków, jakie Polska otrzyma w ramach właśnie Funduszu Unii Europejskiej, ponieważ jest to uzależnione między innymi od ostatecznej wysokości strat oraz od wysokości środków dostępnych w budżecie Unii Europejskiej na wskazany cel. Słuchajcie, to jest pismo i to jest temat, który powinien tak naprawdę zbulwersować i rozgrzać polskie media. To jest coś, co powinno sprawić, że my wszyscy powinniśmy de facto jednogłośnie zrobić totalny, totalny bajzel w mediach społecznościowych, bo to jest jedyne miejsce, to jest jedyna możliwość, jaka nam pozostaje. Jeśli macie swoich znajomych na terenach objętych powodzią, jeśli macie znajomych, jeśli macie ludzi, znacie ludzi, którzy zostali tą powodzią dotkniętych, znaczy dotknięci, żeby było bardziej po polsku, wybaczcie, przerzućcie im tą informację, przerzućcie im ten film, bo ja myślę, że jeśli oni sami nie zrobią manewru, jeśli oni sami nie zaczną się domagać tego, żeby pomoc polskiego rządu oraz pomoc unijna, znowu kanalizowana przez polski, warszawski rząd, trafiła do nich w terminach rozsądnych, to ci ludzie, ci biurokraci, ten rak na ciele, na tej tkance społeczeństwa, jakim są biurokraci, będzie trwa, trwonił jeszcze następne dni, godziny, tygodnie i miesiące. Jeśli urzędnik ma na jakieś działanie trzy miesiące, to on te trzy miesiące do ostatniej godziny, do ostatniej niemalże minuty wykorzysta. Oczywiście nie będzie to północ ostatniego dnia pracy, tylko godzina czternasta pięćdziesiąt dziewięć, bo tacy ludzie o piętnastej zamykają swoje biura, wyłączają komputery i idą do domów. Do domów, które powodzią nie zostały zniszczone, do domów, w których nie zostały zalane piwnice, nie zostały zalane gospodarstwa, samochody, maszyny rolnicze, maszyny budowlane, nie zginęły zwierzęta gospodarskie, nie zostały zniszczone, zebrane z pól zbiory i tak dalej, i tak dalej. Urzędnicy to rak tego kraju. Mówi to człowiek, który ma żonę urzędniczkę i wiem, jak ten los wygląda, wiem, jak to życie wygląda, bo też sporo moich znajomych niestety tym rakiem jest. Ja jako przedsiębiorca, jako człowiek, który płaci podatki, z których ci ludzie są wynagradzani, patrzę czasami naprawdę ze zgrozą, jak omawiamy sobie sytuacje, które dzieją się w GUS-ie, w Głównym Urzędzie Statystycznym, gdzie pracuje jeden z moich znajomych, jak rozmawiamy o tym, co dzieje się w spółkach miejskich, bo też mam tam sporo przyjaciół, inaczej, sporo przyjaciół, którzy trafili do spółek miejskich, sporo przyjaciół, którzy siedzą w tych wszystkich jednostkach administracyjnych, w tych krusach, zusach i innych tego typu miejscach. Oni żyją w całkowicie odrealnionym świecie. Świecie, w którym czas płynie inaczej, w którym termin czternastodniowy zawsze można spokojnie przedłużyć. Po prostu napiszemy jakiś, jakąś informację, napiszemy jakąś wiadomość dla osoby, która czeka na decyzję, że nie da się zrobić szybciej, bo C dziewiętnaście, bo lockdown, bo urlop, bo wyjazd, bo choroba, bo braki kadrowe i tak dalej, i tak dalej.
I w takich chwilach mnie trafia po prostu ciężki szlag, zaczyna się zgrzytanie zębów i wielka, wielka ochota, żeby naprawdę zacząć coś w tym kraju zmieniać, fizycznie zmieniać, wychodząc do wyborów, budując jakąś alternatywę niepartyjną, ale alternatywę dla tych organizmów, które dzisiaj opętały Polskę i oplotły je jak właśnie komórki rakowe, bo w tym kraju coraz mniej da się zrobić, w tym kraju coraz mniej rzeczy jest możliwych i coraz mniej rzeczy jest normalnych. Siedzę z wami i rozmawiam na samym środku, czy na samym właściwie końcu gdyńskiego portu, bo tam naprzeciwko już jest wyjście w morze. Jak widzicie, za mną basen portowy, prom szykuje się na wypłynięcie gdzieś tam w morze, a przy mnie pan Kwiatkowski, przy mnie pan Wenda. Gdyby ci ludzie wtedy, w latach dwudziestych, w zniszczonym całkowicie państwie, w państwie, które było jeszcze nie do końca odbudowane, w państwie, które nie miało jeszcze takiej sprawności, o której dzisiejsi urzędnicy nawet nie myślą, bo jest ona im gwarantowana. Gdyby ci ludzie budowali Gdynię w takim tempie i z takim podejściem, jak dzisiaj załatwia się sprawy powodziowe, jak dzisiaj załatwia się wielkie inwestycje infrastrukturalne, choćby takie jak C P K, jak Polski Atom, jak wiele elementów związanych z infrastrukturą kolejową, z infrastrukturą krytyczną, tą energetyczną i tak dalej, i tak dalej, to nigdy nie miałbym szansy tutaj siedzieć. Bo w miejscu, w którym ja w tej chwili siedzę, na końcówce pirsu, na końcówce takiego miejsca, do którego cumują statki albo który grodzi te, czy prze-, przedziela te zbiorniki portowe, czy tam te baseny portowe, gdyby oni tak pracowali, pan Kwiatkowski, pan Wenda, nie byłoby Gdyni. To miejsce nigdy by nie powstało, byłaby tutaj po prostu jeszcze jedna wioska rybacka o nazwie Gdynia. Dzisiaj pewnie już nie rybacka, a bardziej kurort, w którym można kupić przedrożoną rybę ze smażalni, najczęściej nie łowioną rano w Bałtyku, tylko przywożoną z Ameryki Południowej na wielkich trawlerach. Dzisiaj już można byłoby tutaj pójść na głośną imprezkę, można by było pooglądać naszych przyjaciół ze wschodu, którzy doskonale się bawią w kolejnym kurorcie. Nie byłoby Gdyni, nie byłoby portu kontenerowego, nie byłoby portu masowego. Jak patrzę dookoła siebie, to to wszystko tutaj by nie istniało. Dokąd my zmierzamy? Zastanówmy się. Z takim rakiem na ciele polskiej gospodarki, z tym rakiem administracji, z tym rakiem biurokracji, z tym urzędniczym, pieprzonym podejściem do tego, że oni zawsze mają czas, oni zawsze zdążą, my nie jesteśmy w stanie zbudować niczego nie o skali Gdyni, ale choćby przypominającego tę Gdynię. Nie jesteśmy w stanie zbudować dzisiaj w Polsce dużej fabryki, nie jesteśmy w stanie zbudować w Polsce dużej infrastruktury. Ostatnim, co się udało rządom, nie czarujmy się, rządom PiSu, którego bardzo nie lubię, jak wiecie, to jest dokończenie sieci dróg S pięć, S osiem, S siedemnaście, S jedenaście i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja dzisiaj o trzeciej trzydzieści wyjechałem z Wrocławia, o czwartej z minutami, no prawie o piątej byłem w Poznaniu. Z Poznania do Gdańska przeleciałem w pełnym luksusie, w pełnym spokoju po dwupasmówkach, jadąc sobie normalną prędkością, nie mając problemu ani ze zwierzętami na drodze, ani z samą nawierzchnią, ani czymkolwiek innym. Bo sieć dróg, która spina Polskę, została dopięta. Dopięta przez ludzi, do których mam wielkie zastrzeżenia w wielu innych rzeczach.
Gdyby nie to, że takie infrastrukturalne inwestycje jak Gdynia, takie infrastrukturalne inwestycje jak cały remont linii kolejowych, które pozwalają dzisiaj naprawdę z dużymi prędkościami rzędu stu sześćdziesięciu czy dwustu kilometrów na godzinę podróżować po Polsce pociągiem, gdyby nie to, że ci ludzie dopięli takie właśnie sprawy, bylibyśmy w czarnej, głębokiej dupie i nie boję się tutaj tego słowa użyć. Zajmijmy się do jasnej cholery urzędnikami, a moim zdaniem jedyną formą, jedynym sposobem, w jaki można to zrobić bez rewolucji, bez rozlewu krwi na ulicach, to jest zabranie się wreszcie za to, czego oni nie robią. Bo proszę was, przemyślcie na siedząco, na spokojnie wasz własny udział w wyborach samorządowych albo w wyborach parlamentarnych. Choć samorządowe, to co powtarzam od dawna, są dużo, dużo ważniejsze z punktu widzenia zwykłego Polaka. Jeśli wy sami się do polityki nie pchacie, bo nie idzie wam składne mówienie, bo nie jesteście gotowi do tego, żeby wystąpić przed kamerą, to poszukajcie wśród znajo- wśród swoich znajomych kogoś, kto tego typu pracę mógłby wykonywać. Namówcie ich do tego, żeby przynajmniej przemyśleli i przynajmniej rozważyli start w wyborach samorządowych, bo one moim zdaniem będą najważniejsze dla przyszłości kraju i z tych wszystkich wyborów, jakie przeżyliśmy od trzydziestu lat. Musimy pozbyć się tego raka, który stanowią urzędnicy, musimy pozbyć się tej przerośniętej biurokracji, musimy się pozbyć tego wszystkiego, co pęta polski potencjał, co pęta polskie możliwości rozwoju. Oczywiście nasi urzędnicy, nasza administracja warszawska to jest tylko jeden kawałek. Zaraz po nich trzeba będzie się zabrać za dyskusję na temat dalszego ciągu funkcjonowania Polski w Unii Europejskiej. Ja nigdy nie ukrywałem, że jestem wielkim fanem polexitu, ale polexitu rozsądnego, w którym najpierw zadbamy o to, aby zbudować sobie jakieś alternatywne kierunki naszego handlu zagranicznego, bo dziś zbyt mocno jesteśmy związani właśnie z rynkami unijnymi, jeśli chodzi o możliwość eksportu. Ja nie ukrywałem nigdy, że ten polexit dobrze przygotowany i dobrze przeprowadzony miałby szansę powodzenia i bylibyśmy w stanie naprawdę wyjść na, może nie samodzielność, bo jesteśmy niestety w światowych, w światowych realiach krajem zbyt małym, ale bylibyśmy w stanie wyjść na choćby jakąkolwiek częściową suwerenność i móc zacząć podejmować decyzje dużo sprawniej i dużo skuteczniej. A prawda jest taka, jeśli nie zrobimy tego teraz, w ciągu najbliższego roku, dwóch, trzech, czyli przy najbliższych trzech festiwalach wyborczych, wyborach prezydenckich, parlamentarnych, samorządowych, może się okazać, że następnej okazji po prostu nie będzie. Bo ludzie, którzy Polską rządzą, i to rządzą po obu stronach, zarówno w PiSie, jak i w P O, i w tych wszystkich partyjkach postmagdalenkowych, te wszystkie Hołownie, P S L i tak dalej, i tak dalej, oni wszyscy dla Polski i dla nas mają prosty plan. Chcą nam zabrać polskiego złotego, chcą nam zabrać możliwość samodzielnego decydowania o naszej walucie, chcą nam zabrać gotówkę, chcą nam zabrać możliwość podróżowania, chcą nas pozamykać, tak jak cały świat, w piętnastominutowych miastach, z pełną kontrolą naszego poruszania, z pełną kontrolą naszego przemieszczania, z pełną cenzurą i kontrolą nad tym, co myślimy, co mówimy i czym się zajmujemy na co dzień. Jeśli do tego dopuścimy, Będzie po robocie. Staniemy się niewolnikami, którzy sami płacą za własną klatkę, niewolnikami, którzy sami płacą za własnych kapo, niewolnikami, którzy sami płacą za to, żeby system domykał się wokół nich coraz szczelniej, żeby system coraz mocniej nas oplatał. Temat tych środków europejskich, które teoretycznie są do wzięcia, o które po prostu nie mogą się dogadać dwa plemiona urzędników, urzędników w Brukseli, urzędników w Warszawie, to jest kolejny skandal wokół sprawy powodziowej. Tak naprawdę, gdybyśmy mieli prawdziwe media, media, które służą narodowi, a nie służą politykom, to sam ten fakt byłby wystarczający do kilku dymisji. Samo podejście Wód Polskich do informacji o powodzi, podejście premiera, ta zapowiedź, że nie są prognozy, nie są jakieś przerażające, nie są jakieś wyjątkowo złe i tak dalej, i tak dalej, byłby w normalnym świecie, byłby w normalnym kraju powodem do tego, aby ten rząd został zniszczony tu i teraz, zaorany do spodu i zastąpiony rządem nowym. Natomiast my niestety żyjemy w sytuacji, żyjemy w kraju, w którym to Polacy nie interesują się tym, co w Polsce się dzieje, to Polacy sami nie żądają tych zmian, nie oczekują tych zmian. Jeśli my nie ruszymy dupy, to dupa z tego będzie. Dupa będzie z tego kraju, dupa będzie z możliwości, które mamy, a możliwości mamy kolosalne. Jesteśmy jedną z najlepszych działek na planecie, leżymy między Zachodem i Wschodem, leżymy na styku szyn szerokich i wąskich i leżymy na styku kultury i grup państw, które są połączone na, położone w dwóch różnych ogromnych zbiorach, niezależnie od tego, czy patrzymy na to pod kątem militarnym jako NATO, czy pod kątem gospodarczym jako Unia Europejska, czy tak zwany ogólnie mówiąc określany Zachód. Jesteśmy w miejscu, z którego tak jak Druga Rzeczpospolita, dzięki pracy pana Kwiatkowskiego, dzięki pracy pana, wybaczcie, pana Wendy, zapomniałem nazwiska, bo to mniej popularne, mniej popularna postać, tak jak Polska, ta Druga Rzeczpospolita, korzystała z Gdyni jako okna na świat, jako tego mechanizmu do mnożenia polskiego potencjału, do potęgowania go do drugiej, trzeciej, piątej potęgi, bo tak wtedy wyglądała kwestia dostępu do morza i nowoczesnego portu. Myślę, że nasze położenie geograficzne powinno nas predestynować do tego, żeby Polska była potęgą, potęgą, która rośnie, bo jesteśmy naprawdę w fantastycznym miejscu, a czasy takim krajom jak Polska naprawdę sprzyjają. To wszystko, co dzieje się dookoła, jeśli chodzi o kwestie powodziowe, pokazuje, jak bardzo nie zależy nam, zwykłym ludziom, na tym, co dzieje się z innymi zwykłymi ludźmi. Jeśli ta awantura o pieniądze z funduszy krajowych, z funduszy budżetu centralnego i tym, że one nie trafiają do potrzebujących, nie zostanie załatwiona w ciągu najbliższych tygodni, jeśli te pieniądze z Unii Europejskiej nie trafią do potrzebujących w ciągu najbliższych tygodni, to ludzi tam, w Lądku, w Leniu, w Prudniku, Głuchołazach, Nysie i tych wszystkich innych zalanych miejscach, przecież tych miejscowości są tysiące, tych domów są dziesiątki tysięcy, tych ludzi czeka zima na własnym garnuszku, na własnym kredycie, ludzi ze zniszczonymi biznesami, ze zniszczonymi firmami, gospodarstwami, domami, szkołami, aptekami, przychodniami, mostami, drogami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Zacznijmy do jasnej cholery wymagać od polityków, zacznijmy z nimi rozmawiać tak, jak powinno się rozmawiać z ludźmi, których zatrudniamy do wykonania pewnej roboty. Ja na ten temat będę w najbliższym czasie próbował przeprowadzić dwie rozmowy z ludźmi, którzy są bardzo mocno świadomi tego, jak wygląda polska strona przepisów związanych i z konstytucją, i z samym sposobem sprawowania władzy wykonawczej w kraju. Jak tylko wpadnę na jakiś rozsądny pomysł, wrócę do Was z konkretną odpowiedzią, a Was proszę, bardziej niż zwykle, nagłośnijcie proszę te informacje, nagłośnijcie ten fakt, że jeden pieprzony urzędnik w Brukseli z drugim pieprzonym urzędnikiem w Warszawie nie może dogadać się w sprawie kilku miliardów euro, które już od miesięcy mogłyby pomagać ludziom w zniszczonym na południu Polski, na zniszczonej Kotlinie Jeleniogórskiej, Kotlinie Kłodzkiej, na Opolszczyźnie czy na Śląsku. To tylko wady charakteru, to tylko luz, to tylko ten chory, rakowe podejście urzędników sprawia, że ci ludzie nie mają do tej pory udzielonej pomocy. Te pieniądze gdzieś tam są. Oczywiście o ich źródle, o ich skali, o tym, jak będziemy je spłacać, nie ma, nie chcę dzisiaj mówić, bo to byłoby osobne czterdzieści minut, ale tu i teraz liczy się tylko tyle, żeby te pieniądze trafiły tam na południe Polski, żeby można było zacząć odbudowywać, sprzątać i przywracać normalność w miejscach, które według mojej opinii zostały zniszczone nie tylko ze względu na wyjątkowe warunki atmosferyczne, bo one były wyjątkowe, ale moim zdaniem przede wszystkim dlatego, że swojej roboty nie wykonał rak, swojej roboty nie wykonali urzędnicy tu, na miejscu, w Polsce, w wodach polskich, w ministerstwach, instytucjach samorządowych, najróżniejszych szczebli i tam na górze, w Radzie Ministrów, aż do fotela premiera, aż do ust, głowy i decyzji premiera Tuska. Albo się za nich zabierzemy, albo oni dokończą swojego dzieła i nie będzie już nas. Dziękuję Wam bardzo, dziękuję panu inżynierowi Kwiatkowskiemu, dziękuję panu inżynierowi Wendzie za towarzystwo w tym nagraniu. Uciekam do samochodu, bo zimno, a mi zostało dwadzieścia dwie minuty do spotkania z klientem. Pozdrowienia z portu gdyńskiego. Jutro południe, czy kierunek południe, bo najpierw Kartuzy, a później kolejny klient w Płocku, potem Warszawa, potem Wieluń. Mój tydzień naprawdę będzie bardzo urozmaicony, ale dzięki temu, co udało się w Polsce zbudować, dzięki Gdyni, dzięki drogom, które powstały, dzięki tej całej infrastrukturze, której mimo urzędniczego raka udało się postawić, ja w tym tygodniu jestem w stanie zrobić po Polsce prawie dwa tysiące kilometrów, spotkać się w czterech różnych miastach z pięcioma różnymi klientami, prowadzić swoją pracę i pomagać tym ludziom prowadzić ich firmy. Bez infrastruktury, bez ludzi takich jak Kwiatkowski, takich jak osoby, które dopilnowały budowy sieci dróg szybkiego ruchu w Polsce, sieci kolejowej czy innej infrastruktury, taki biznes i takie pomaganie biznesowi możliwe by nie było.
Szanujmy tych, którzy budują i miejmy w dupie i wyrzućmy z rządów tych, którzy nie budują, którzy hamują, którzy rozciągają wszystko w czasie, którzy sprawiają, że ten kraj naprawdę mógłby się rozwijać, a rozwijać mu się nie pozwalają, bo chyba taki mają plan. Radek Pogoda, pan inżynier Kwiatkowski, pan inżynier Wenda, Gdyński Port pozdrawia. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.